Z tej strony Chicken Road i chcę by tak sorry, że jestem tak cicho, ale jest jeżyk! Jest jeż. Zobaczcie sobie. Tam jest główka, tu jest, tam gdzieś jest główka. Ja tego nie dotykam ogólnie.
Ale on i tak nie śpi.
No i takie, może go nie będziemy stresować więcej.
On i tak nie śpi.
Jak coś, to on jest żywy.
Tylko on udaje nieżywego, bo
Ja bym go dotknął, ale ma kolce. Więc sorry, nie dotykam.
Ja bym mogła prędzej mamę.
No dobra, jest ogólnie wiecie, która godzina jest? 9:20.
21.
Dobra.
Zamykamy.
Zamykamy. No i dobra, takie trzy, może takie trzy ciekawostki o jeżu.
Pokaż jeszcze tego pimpusa. Pimpusa pokaż.
Ale ty mi tu bądź cicho. Może takie trzy ciekawostki o jeżu. Na przykład pierwsza. Jeż prowadzi nocny tryb życia, dlatego może nam wtedy się nie udało go znaleźć. Przed tym filmikiem jeszcze będzie jeden o jeżu. Szukanie jeża 2. A to będzie szukanie jeża 3. No, kolejna ciekawostka o jeżu. Może nie, że o jeżu, tylko taki domek, on tu stoi 3 lata i ten jeż chyba, nie wiem, który raz tu jest. On tu może być drugi, może trzeci raz w życiu ten jeż, no bo 3 lata na Allegro został kupiony. Ciekawe, czy coś na tej tabliczce pisze, czy nie, co tu jest? Wiem, że można tym kręcić. Dobra, nie będę odmontowywał. No i dobra. Jauszek, jauszka. No i dobra, no to tyle chyba w odcineczku będzie. Jeże zobaczyliście. Odcinek taki trochę dłuższy się nagrał, niż chciałem, ale no dobra, no to na razie i żegna was Zielonka.